A, to już nagrywamy. Dobra, spoko. Siema, tu The Master, a to jest kolejna część NBA 2K Practice Gameplay, tym razem z gry NBA 2K11 i jedziemy grą z drużyną Orlando Magic. Posłuchajcie sobie chwilę jeszcze muzyczki, a ja się napiję fanty. Dobra. Jest git. Sprawdzamy pada, pad działa. Dobrze pachnie. No i chowamy klawiaturę. I klikamy start. Aha. Powiem wam, jakie planuję jeszcze zrobić. Zapauzuję może. Powiem wam, z jakich jeszcze drużyn będą na pewno praktycznie. Będzie to na pewno drużyna Sophomores. Będzie Western Conference All Stars, Eastern Conference All Stars. Będzie Boston Celtics, Phoenix Suns, Chicago Bulls, Milwaukee Bucks, Minnesota Timberwolves, Cleveland Cavaliers było? Kuźwa. I Oklahoma City Thunder. Na razie wszystko, które planuję. O reszcie poinformuję w osobnym filmie, czyli audiologu. No dobra, nie będę pieprzył już, tylko gramy. Nie, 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 nie. Gramy. Fajną muzyczkę zapodali. Nie mam wyczucia co do Dwighta Howarda. Ale zaraz coś zagramy, Gortatem się nie bójcie. Tak. Jeszcze w NBA 2K11. Gortat grał w Orlando Magic, ale już NBA 2K12 gra w Phoenix Suns. Szkoda, że tutaj nie da się Supermana zrobić.
Aha! Będzie jeszcze na pewno practice gameplay z drużyny Houston Rockets. Przynajmniej prawie trafił. <laughs> Lol. Ciekawe czy... Ja się przepraszam. Ale nie wiem, czy tutaj da się zrobić Supermana. Chyba się nie da. Szkoda. Kurde, też tak umiem, tak słabo. Nie, dobra, nie umiem. Ja mam bardzo słabe, ja dużo gram w koszykówkę, ale mam strasznie słaby wyskok, tylko 70 cm. Czyli skaczę na wysokość... Na wysokość 2 metrów i 40 cm przy moim wzroście 1,72 m. Też tak umiem. Haja! Ła! Tak to się robi. Możecie mi napisać w komentarzach, czy wolicie piłkę nożną, czy koszykówkę i jakoś to uzasadnicie. Taka zabawa. Jeżeli mi się spodoba kogoś odpowiedź, to dostanie co najwyżej suba i już. Także. Było! Szam to miałeś trafić. Kurde, co za dziewczynka, nawet trafić nie umie z trójki. A patrzymy na... Ło, to było niezłe. Woohoo! Hardcore jest na maksa. <laughs> Jak rzucę z nim sobie z połowy Dwightem Howardem i jak trafi, to ja go normalnie zabiję. O ja pierdzielę. Dobra, to już z Dwightem Howardem się nagrałem. Pożegnaj się, Dwight. Siema, nara! Dobra. Może to była dziewczyna, ale kit. Tutaj mamy Marcina Gortata. Proszę bardzo, jakiego krzywy mamy. No, dość on wysoki. Dobra.
Are you sure? Yes, I'm sure. Ale on szybki, kurde, jak się topornie nie biega, to jest straszne. Ale zawsze jest Polak, nie? Też nie mam do niego wyczucia. Gorzula. Kurde. A, to nie trzeba dłużej przytrzymać. Okej, spoko. No teraz za długo, kurde. Nie ogarniam tego gościa. O. Patrz, prawie. Dobrze, Gorti. Gorti. Nieźle. Nieźle, nieźle. Jak na pierwszy wsadzik. Wtedy to podobno mocna strona Gortata. The fuck? No. No jakieś takie kompleksy ma mój pad. Jakieś zryte wejście USB. Muszę wymienić. Ach, ty. Ale zes, no Gortat, no proszę cię, Marcinek. Ty sobie jakieś jajca robisz, prawda? No powiedz mi, że się żartujesz, no. Ale ty przecież umiesz rzucać, tylko musisz chcieć. No weź się w garść, jak nie trafisz z tego końca boiska, to zamieniam cię na tego tamtego pana z numerem chyba 2, czy tam ileś tam. 12. No i coś ty zrobił, kurde, miałeś trafić! Ja pierdzielę. Nie umiesz grać, Gortit. Gorti. Marcin, kurde. Nie umiesz. Byś teraz nie trafił tego wsadu, to ja bym cię zabił. Ale dobra. Papa, już się z tobą nagrałem. Dwight Howard. Start, yes. Start, yes. No, Dwightem Howardem, który ma numerek chyba 12. No. No, <laughs> Gortat to jest oczywiście pechowa trzynastka. No Furii można dostać od tego żula. Kurde, jeszcze wsadu nie zrobił. Ham jeden. Ham na hamidło jedna. Kurde. Weź, to ja trafię z trójki. Weź, jesteś gorszy ode mnie, wstydziłbyś się.
Wstydziłabyś się. Howardino. No. Weź, żal mi cię, wyjdź z tego w ogóle z NBA, idź sobie. Była niezły krzyk, ale dobra, może być. Może być, jak na twoje gusta. Weź, słaby. Kurde, idź spać w ogóle do świń. Cioto łysa. Maksymalne skupienie. O nie, no proszę. Traf w końcu! O to mi chodziło. Dobra. Ze względu na to, że zbliża się koniec czasu, mamy jeszcze 3 minuty nagrywania. Proszę bardzo, 3 minuty. Wykorzystamy je na rzuty za 3. W 3 minuty zrobimy 3 rzuty za 3. <laughs> I zrobimy 3 rzuty za 3, jeżeli je w ogóle trafisz. Dwight i Howard i kurde. Ciocio. Śmieciu! Śmieciu ty jeden, ty. Zły zes. Ja już potrafię wyczuć, kiedy on nie trafi, a kiedy trafi. Zes. To widać po jego ryju, że nie umie rzucać. Aha, co to było? No, jak to źle? Dobrze rzucał, nie trafiam. Ile jeszcze mam czasu? 2 minuty! 2 minuty! A zrobiliśmy jakieś 3 rzuty za 3 w jedną minutę. O to chodziło! Nie wiem, ile mam minut materiału. Ale w dupie to mam. No Dwight, ty mnie dobijasz. Jakie kurde dobre w wsadach, a za to już nie umiem trafić. Będę tą rzucał za 3 do skutku. Kurde. No, a naprawdę to już by wpadła. Będę tobą tak długo rzucał te trójki, aż trafisz. Dopiero jak trafi pierwszy raz za 3, to skończy film. Bo tak nie możesz zostać Dwight. Się pierdzielę. Tak nie możesz zostać Dwight. Jeżeli chcesz być prawdziwym koszykarzem, musisz umieć rzucać za 3. Inaczej to nie pociągniesz długo.
Może jakiś fuksem trafię za 10 lat, za 10 minut. No ja myślę, że już trafi. Czasu nie ma. Dobra. Teraz trafisz. Czuję to. Nie! No nie! A teraz będę musiał to wszystko obejrzeć, skompresować i wrzucić na YouTube'a. No to jest jakaś godzina roboty. Więc czego się nie robi. Koniec czasu mam, ale będę to wrzucał, dopóki nie trafisz. Jeszcze masz 5 szans. 5 szans. Kapujesz, Dwight? 5 szans. 5 szans. Jeszcze masz 4. Jeszcze masz 4 szanse, Dwight. Nie wykorzystaj je. No cioto. Jeszcze masz 3. Jeżeli nie trafisz w któryś z tych razów, to ja cię wykopię z NBA na zbity pysk. W wsadach to ja też mogę być dobry. A w rzutach za 3 muszę być dobry, bo bez tego nie pociągnę. Jeszcze 2 razy masz. Trafiłem? Nawet sam nie wiem. Przyjmijmy, że nie. <laughs> No. Jeżeli teraz nie trafi, to już wykonać przepięknego wsada, który mnie zwali z tej kanapy, na której teraz siedzę, mi się nie chce siedzieć na taborecie. O Boże, się ustawię pół godziny. Ale krzywulec, no Dwight. Dobra, teraz musisz zafundować pięknego wsadzika. Na koniec filmu pożegnaj się z widzami ładnie. Może być. To by było na tyle. Dzięki kochani za oglądanie. Trzymajcie się, cześć i na razie. Następny odcinek już jutro. Przygotujcie się na drużynę Sophomores. Cześć!